Nienawidzę tych bestii.
Nienawidzę tych bestii.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Uważaj na siebie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Bestia została ubita.
Ba, przegapiłem to.
Wątpię, czy masz rację.
Nie udało nam się dopaść Torusa.
Wszystko jest możliwe.
Nie przejmuj się Torusem, Gorn. Byłeś potrzebny tutaj, w Vengardzie.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Musiałem chronić stolicę, a z Torusem policzymy się już wkrótce.
Tego będzie jeszcze więcej.
Masz rację, jak zawsze zresztą.
Dziękuję, przyjacielu.
Tylko tego nam trzeba.
Czas wypełnić kolejną część planu.
Lepiej zważaj na słowa.
Zanim to nastąpi, chciałbym złożyć ci przysięgę wierności. Sam nie zdołałbym tego zrobić, więc chciałbym, abyś to ty
Cóż, oto mamy problem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
odtąd władał Myrtaną, mój panie. Mój władco, zgodzisz się zostać mym królem?
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Zgadzam się.
Królu, przysięgam ci wierność.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Odtąd mój miecz jest twoim mieczem. Zasiądź na tronie.
Wątpię, czy masz rację. Chwilkę się zrelaksuję.
Do zobaczenia.
Wszystko jest możliwe.
Dobrze się spisałeś.
To, że Thorus się nam wymknął, rozwścieczyło mnie.
Ale nadal mi się to niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zawiedliśmy cię, mój przyjacielu.
Tego będzie jeszcze więcej.
Thorus i tak pewnego dnia spotka swoje przeznaczenie. I będzie to dla niego przykre doświadczenie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Udało ci się obronić Vengard, naszą stolicę.
Lepiej zważaj na słowa.
Na razie to wystarczy.
Tak dalej zachowywać, nigdy tego nie załatwimy.
Sukces ten zawdzięczamy tobie.
Cóż, no to mamy problem.
Widzę teraz, że stało się tak dzięki wszystkim dokonanym przez ciebie czynom.
Robi się coraz gorzej.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Okazało się, że nie sprawdziłem się jako obrońca tych ziem.
Po prostu przestań kombinować.
Chciałbym, żebyś to ty dzierżył ster rządów w Vengardzie i byś poprowadził nas w lepszą
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
przyszłość. Proszę cię, byś został naszym królem.
To było takie łatwe.
Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Wątpię, czy masz pewnego dnia to wszystko się skończy.
Tak.
Będę twoim najwierniejszym sługą, królu Robarze.
Wszystko jest możliwe.
Pomyślę o tym.
Oto twój tron.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi.
Ale nadal mi się to niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę.
Tego będzie jeszcze więcej.
Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian.
Będziesz się tak dalej zachowywać,
Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar III, jedyny, prawdziwy władca
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Powinien był wiedzieć.
Myrtany. Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar III, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.